Dobra, lecimy. Dzisiaj tematem jest 9 faktów o firmie Hugo Boss, czyli mojej ulubionej firmie, tak jak widać. <laughs> Dobra, lecimy. Pierwszy fakt. Hugo Ferdinand Boss urodził się w 1885 roku, a firmę założył w 1924 roku. Dobra. Drugi fakt. W początkach XXI wieku większość produkcji miała miejsce w Radomiu. Nie tylko, ale bardzo dużo. Dobra. Trzeci fakt. Szacowana wartość firmy to 1 800 000 000 euro. Dobra, czwarty. Firmowe sklepy BOSS znajdują się w Poznaniu, Łodzi, Krakowie, Warszawie, Katowicach, Lublinie i Gdyni. Piąty fakt. W 1985 roku Hugo Boss wprowadził pierwsze perfumy. Szóstka. Hugo Boss jest sponsorem wielu drużyn sportowych. Mi się zawsze kojarzy Hugo Boss z jachtami. To na pewno. Dobra, siódmy fakt. W latach 80. firma zadebiutowała na rynku międzynarodowym. Ósmy fakt. Firma posiada ponad 7000 punktów sprzedaży na całym świecie. 9. Linia Hugo Boss powstała z myślą o młodych. Znaczy Hugo. Linia Hugo. Linia Hugo jest taka. No dobra, także Hugo Bossik zaliczony. Dzięki, pozdrawiam, siemanko.